Cześć wszystkim, witajcie w nowym odcinku. Słuchajcie, drodzy widzowie, w dzisiejszym filmie będzie pościg policyjny. Znowu będziemy uciekali autobusem, bo pomyślałem, że autobus to silny pojazd, więc policja nie będzie. Policja łatwo nas nie złapie, więc dzisiaj uciekniemy autobusem sobie. No i właśnie już do niego wsiadamy, proszę. Policja już nas goni. Dobra, jedzie, dobra, jedzie tam Dobra. Uciekamy. Dobra, dobra, dobra. Dobra, jedziemy. Go, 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 go. A co to tam jest? Czy tam policja rozłożyła specjalnie dla mnie wyskocznie? Nie. Czy policja rozłożyła dla mnie Dajesz! Jedziesz! Czy policja wyskoczyła? Nie, nie wyskoczyła, dobra. O kurde, to jest koniec mapy! No dobra. Nitro, dajesz! Dajesz, nitro! Dajesz! Nitro włączasz i jedziemy! Nitro! Nie, nie, nie. Dobra. Nitro, dobra. A policja jedzie za nami? Czekajcie. Dobra. Policja jedzie. No dobra, Ojej, ja tu światło straciłem. Światło straciłem, o kurde. No dobra. Ej, pomożemy trochę tej policji. Dobra. No dobra, poddaję się, proszę bardzo. Poddaję się. Słuchajcie, może postawmy tu drugi radiowóz, żeby było trochę ciężej, bo widzę, że ta policja dogonić nas nie może. O, to weźmiemy taki radiowóz szybki, z nim nie ma przelewek. On jest bardzo szybki. To jest on. Czekajcie. Z nim nie ma przelewek, on jest naprawdę szybki. To jest chyba najszybsze auto w grze, jeżeli się nie mylę. Dobra. Dobra, i teraz będzie mnie goniło. To my może sobie już na początek odjedziemy, żeby nas tak łatwo nie dogoniło, bo ja się już boję tego pojazdu, bo no naprawdę z nim nie ma przelewek.
No dobra, to ta policja jedzie za nami. Dobra. Jedzie! Nie, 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 nie! Dajesz! Zaraz nas uderzy! Nie! Nie! O nie! Nie, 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 nie! O kurde! No to mamy, nie no ja... Mamy przechlapane. Mamy teraz przechlapane. No ja nie mogę. Ja pier papier. Lecimy tu. Go, go, go! Nie, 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 nie! O! Gdzie jest policja? Czy one tam wpadły? Też? No dobra, musimy kolejne radiowozy zrespić, bo tamte wpadły tam. Chciałem na most skoczyć, ale mi się nie udało, bo tam jest taki most. Czekajcie, pokażę wam. Zobaczcie. Tu jest taki most, tu się leci, nie? Nie o ten most tutaj na górze. Ej, tam jest spodek, można spaść. O, widzicie, tu jest taki most. Ja na to chciałem skoczyć i do błota wpadłem. No dobra. To my możemy zrespić kolejny radiowóz, dobra. No to niech tym razem będzie jeden. Ten, no to ten szybki niech będzie, dobra. Gdzie on był? Mam go, dobra. To znaczy nie, to... O nie, ja już się boję. Kurde. Dobra. Odjeżdżamy na początek. Może daleko odjedźmy na początek, żeby on nas tak łatwo nie dogonił, bo ja się już go boję. Zobaczcie, jak tam czeka. To jest jakaś masakra. Dobra, lecisz! Lecisz! Nie no, on już nas dogania! Nie! Nie! Nie, nie, nie! Pierwsza wgniotka, no super! Wiesz, ile, chłopie, zapłaciłem za ten autobus? 22 tysiące! Zapłacisz mi za to, chłopie. Zapłaci! Nie! No nie, na serio, dasz radę skręcić? Nie, już nie dam rady. No cóż. Areszt. Busted. Ale nie, my możemy się naprawić. Proszę, do tyłu. Do tyłu. A, nie, nie. O nie, no ten radiowóz nie jest w stanie jechać. Nie, no musimy wziąć coś wolniejszego, no naprawdę.
Dobra, ten radiowóz nas ogólnie chciał złapać, ale mu się nie udało, nie? Nie udało mu się. No dobra, no to co? No to może czas na nas. Słuchajcie, teraz my będziemy gonić. My jesteśmy tym radiowozem. No nie jest aż taki szybki, ale spróbujemy. Trzeba spróbować. Dobra. Dajesz. Ten autobus jest taki wolny, to ja się nie dziwię, że ta policja nas złapała, dogoniła. Cały czas gaz miałem, kurde, wciśnięty i ona nas dogoniła. No to ja się nie dziwię. Dobra, damy jej szansę, trochę zwolnimy. No dobra, teraz gaz i lecimy. Dobra. Lecimy! Go, go! Dobra. O, w tyłek mu, w tyłek! Dajesz w tyłek! Chodź. Dobra, w tyłek dostał! Nie! O kurde! Co on tam będzie? Skręcił sobie. O nie, ja skręcam tak dziwnie. Kurde mać. Ja chcę go zatrzymać. No dobra, spróbujemy go zatrzymać. Uwaga! Już jestem! Już jestem! Mam go! Dobra. Nie, nie, nie! Uwaga! No nie! To jest takie trudne! Słuchajcie, udało mi się go trafić, ale tylko lekko tak. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Go! Słuchajcie, drugi raz go strzeliłem, już nie pojedzie. Nie pojedzie, bo mu koło, kurde. Czekajcie, patrzcie. Patrzcie to. Koło mu odpadło. Ja. No słuchajcie, mam nadzieję, że film wam się podobał. Jeżeli właśnie... No jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja was żegnam. I pa pa. Pa pa!